Poświęć kilka chwil na to, żeby obserwować swój naturalny oddech. Wdech to energia wyciszenia i uspokojenia. Z wydechem odchodzi to, co chce odejść. Wdech, energia wyciszenia, uspokojenia. Wydech, odchodzi to, co chce odejść. Wdech, energia wyciszenia, uspokojenia. Wydech, odchodzi to, co chce odejść. Tak jak to dla ciebie możliwe, poczuj teraz wewnątrz siebie źródło, może buzującą fontannę. Zauważ, czy jest mała, czy większa. Jest to fontanna wdzięczności, która żyje wewnątrz ciebie, nawet jeśli była zupełnie zaniedbana. Wyobraź sobie teraz, że podchodzisz do tej fontanny. Nawet jeśli po drodze musisz wyczyścić jakieś chaszcze. Są to obszary, którymi być może się dawno nie zajmowałaś. A kiedy już je oczyścisz, możesz otworzyć ten kanał, ten łącznik, dzięki przywołaniu w myślach jednej rzeczy w swoim życiu, za którą jesteś niewyobrażalnie wdzięczna.
To może być cokolwiek. Na przykład to, że masz oczy lub dach nad głową, śniadanie, dziecko, zwierzątko domowe. Skoncentruj się na tej jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczna. A kiedy się na niej koncentrujesz, możesz obserwować swoją fontannę. Jesteś taka szczęśliwa, mając tą jedną rzecz, cokolwiek by to nie było. Jesteś naprawdę tak szczęśliwa, że aż trudno w to uwierzyć. A teraz możesz dodać jeszcze jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczna. A kiedy to robisz, pozwól, żeby otoczyła cię wdzięczność. Rozlała się po twoim ciele, całej istocie, tak jakby źródlana woda rozlewała się po twojej twarzy, gardle, sercu, centrum mocy i siły, po ramionach, czakrach, nogach i stopach. Jesteś otoczona źródłem wdzięczności rozlewającym się na twoje ciało. Poczuj, jak ta wdzięczność otula cię, tak jakby była kocem. Wdzięczność jest twoją prawdziwą naturą. Pozwól, żeby płynęła przez całe twoje ciało, czakry i aurę.
Kiedy poczujesz taką gotowość, wracaj powoli do chwili obecnej, do ciała, do miejsca, w którym jesteś, pamiętając o tym, co się wydarzyło. Być może zauważysz, że ta wdzięczność staje się muzyką, którą kiedy raz usłyszysz, będziesz wiedziała, jak odnaleźć.